Choroba Dupuytrena to choroba, która dotyczy rozcięgna dłoniowego, czyli włóknistej struktury o kształcie wachlarza położonej pod skórą dłoni powierzchownie w stosunku do ścięgien zginaczy. Choroba Dupuytrena jest związana z przykurczem palców, więc zarówno stawów międzypaliczkowych, jak i śródręczno-palcowych. Może prowadzić do znacznego pogorszenia funkcji ręki. Jeżeli leczenie nie zostanie podjęte wystarczająco wcześnie, to może wystąpić sytuacja, kiedy trudno będzie choremu przywrócić pełną sprawność manualną. Jedną z metod stosowanych w leczeniu choroby Dupuytrena jest przezskórna fasciotomia igłowa. Fasciotomia, czyli przecięcie. Przecięcie pasm chorobowych, które powodują przykurcz. Najpierw wykonywane jest znieczulenie miejscowe, a potem z użyciem np. Igły iniekcyjnej, dzięki wielokrotnym nakłuciom i manewrom ręcznym wykonywane jest przerwanie pasm chorobowych i doraźnie poprawiany jest zakres ruchomości ręki. Fasciotomia igłowa to procedura posiadająca liczne zalety. Jest mało inwazyjna, umożliwia szybki powrót do normalnego używania ręki. Może być wykonywana w warunkach ambulatoryjnych. Pacjenci dobrze oceniają tę metodę leczenia. Można ją zastosować u chorych z dużymi obciążeniami internistycznymi, które uniemożliwiają wykonanie większej operacji z powodu przykurczu Dupuytrena w znieczuleniu z zespołem anestezjologicznym. No i w istocie jest najtańszą metodą leczenia choroby Dupuytrena.